Słońce świeci w dzień, kiedy większość z nas jest poza domem, a wiatr, cóż, ma swoje kaprysy. Wtedy pojawiła się idea, a co gdyby tę energię dało się zatrzymać na później? Magazyny energii to nie dzieło jednego człowieka czy firmy, to wynik ponad stu pięćdziesięciu lat pracy naukowców. Magazyny energii są drogie, bo to zaawansowana technologia oparta na kosztownych surowcach. Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu, gdzie poruszam tematy o przyszłości technologii, ekologii i życiu dnia codziennego. Z tej strony niezmiennie Bajo, jesteście na kanale ŚwiatBaYo. Dzisiejszy temat jest niesamowicie ekscytujący. Magazyny energii. Brzmi technicznie, może na początku, ale gwarantuję, że ta historia, która ma moc zmienić nasze życie, pochłonie Was do reszty. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, lajkowania odcinków oraz do komentowania. W poprzednich trzech odcinkach poruszyłem tematykę odnawialnych źródeł energii. Dzisiejszy temat zdaje się spinać to wszystko olbrzymią klamrą. Standardowo już jak na mój podcast przystało, zacznijmy od krótkiego rysu historycznego. Kiedy pojawiły się odnawialne źródła energii, takie jak panele słoneczne czy turbiny wiatrowe, ludzie szybko zauważyli, że produkcja energii nie zawsze idzie w parze z jej zapotrzebowaniem. Słońce na świecie yy, świeci w dzień, kiedy większość z nas jest poza domem, a wiatr, cóż, ma swoje kaprysy. Wtedy pojawiła się idea, a co, gdyby tę energię dało się zatrzymać na później? I tak zaczęła się historia magazynów energii. To urządzenia, które pozwalają przechowywać nadmiar energii, a potem użyć jej w dowolnym momencie. Wyobraźcie sobie, mili Państwo, że macie własną mini elektrownię, która pracuje dwadzieścia cztery na siedem, nawet wtedy, gdy panele na dachu nie produkują prądu. Magazyny energii stają się skarbcem, do którego dokładacie to, co wyprodukowaliście, żeby wykorzystać wtedy, kiedy najbardziej tego będziecie potrzebować. To, co wydawało się futurystycznym wynalazkiem, dziś staje się dostępne zarówno dla domów, jak i dla dużych przedsiębiorstw. Od małych skrzynek w garażu po potężne systemy zasilające całe fabryki. Możliwości są ogromne. Dobrze. Wprowadzenie mamy za sobą. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na więcej.
Kto właściwie stoi za wynalezieniem magazynów energii? Oczywiście sprawa jak zwykle nie jest tak prosta. Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy się cofnąć aż do dziewiętnastego wieku, kiedy pojawiły się pierwsze prace nad przechowywaniem energii w sensie dosłownym. Początek tej historii wiąże się z wynalezieniem akumulatorów, czyli najprostszej formy magazynów energii. Pierwszy ołowiany akumulator wynalazł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku niejaki francuski fizyk Gaston Planté, o ile dobrze wymawiam jego nazwisko. To urządzenie było na swój czas przełomowe. Mogło magazynować energię elektryczną i oddawać ją później, co otworzyło drzwi do elektryfikacji transportu czy rozwoju technologii. Choć jego sprawność była niska, bo około pięćdziesiąt procent, ten pomysł zapoczątkował myślenie o tym, jak zatrzymać energię. W dwudziestym wieku sprawy nabrały tempa. Kluczowe prace nad nowoczesnymi systemami magazynowania energii miały miejsce w Stanach Zjednoczonych i Japonii. Jednym z najbardziej przełomowych projektów był rozwój baterii litowo-jonowych. Tu na scenę wchodzi niejaki John Goodenough, który w latach osiemdziesiątych opracował jedną z kluczowych technologii używanych do dziś. Baterie litowo-jonowe miały wyższą sprawność, były mniejsze i bardziej trwałe. John Goodenough dostał za swoje osiągnięcie Nagrodę Nobla w wieku dziewięćdziesięciu siedmiu lat. Trzeba dodać, że dożył on stu lat, zanim zmarł. A co z wielkoskalowymi magazynami energii, tymi dla firm i elektrowni? Tu z kolei trzeba wspomnieć o Japonii i firmie N G K, która w latach dziewięćdziesiątych opracowała pierwsze na świecie baterie sodowo-siarkowe. Były one zaprojektowane z myślą o dużych instalacjach przemysłowych, takich jak elektrownie wiatrowe. To rozwiązanie miało jednak jedną wadę – było drogie i trudnie, trudne w utrzymaniu. Przełom nastąpił w ostatnich dwóch dekadach, kiedy firmy takie jak Tesla, L G Chem czy B Y D zaczęły inwestować miliardy w rozwój magazynów energii. Tesla wprowadziła na rynek słynne Powerwalle i Powerpacki, które nie tylko były wydajne, ale też łatwe do zastosowania w domach czy firmach. Sprawność? Około dziewięćdziesiąt procent, co oznacza, że prawie cała energia, która z-, którą zgromadzisz, może zostać użyta później.
Podsumowując, magazyny energii to nie dzieło jednego człowieka czy firmy. To wynik ponad stu pięćdziesięciu lat pracy naukowców, wynalazców i inżynierów z całego świata, od Francji i Stanów Zjednoczonych po Japonię i Chiny. Ale jedno jest pewne, bez ich determinacji nie bylibyśmy dziś w tym miejscu, w którym jesteśmy. Koszty magazynów energii to temat, który wielu ludzi od razu zniechęca. Ale warto zrozumieć, co się na nie składa i dlaczego ceny są takie, jakie są. Zacznijmy od konkretów. W Polsce ceny magazynów energii dla domów wahają się od około piętnastu do pięćdziesięciu tysięcy złotych, w zależności od pojemności i producenta. Na przykład typowy magazyn o pojemności pięciu kilowatogodzin, wystarczający do zasilenia podstawowych urządzeń w domu, kosztuje od dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy. Większość jed-, większe jednostki o pojemności dziesięć kilowatogodzin i więcej potrafią przekroczyć czterdzieści tysięcy złotych. W przypadku firm i dużych instalacji przemysłowych mówimy o setkach tysięcy, a czasem nawet milionach złotych za zaawansowane systemy. Zapytacie, dlaczego tak drogo? Po pierwsze, kluczowym elementem magazynów energii są baterie, najczęściej litowo-jonowe. Lit to rzadki surowiec, którego wydobycie i obróbka są kosztowne. Do tego dochodzą inne komponenty, takie jak nikiel, kobalt czy mangan. Ceny tych materiałów podlegają wahaniom rynkowym, a rosnący popyt na baterie, zwłaszcza z se-, z sektora samochodów elektrycznych, dodatkowo je winduje. Po drugie, technologie te są jeszcze relatywnie nowe. Badania i rozwój kosztują miliardy złotych, a producenci muszą odzyskiwać swoje inwestycje. Dla porównania ceny panela fotowoltaicznego spadły o ponad osiemdziesiąt procent w ciągu ostatnich dziesięciu lat, bo rynek się rozwinął i nasycił. Magazyny energii są dziś na podobnym etapie, więc w przyszłości ceny prawdopodobnie też zaczną spadać. Po trzecie, do kosztów dochodzi cała elektronika sterująca. Magazyn energii to nie tylko bateria, bo także inwertery, systemy zarządzania energią, tak zwane B M S-y i oprogramowanie, które optymalizuje działanie całego systemu. Każdy z tych elementów zwiększa finalną cenę całego urządzenia. Nie zapominajmy też o podatkach, opłatach celnych i kosztach montażu. W Polsce instalacja magazynu energii może kosztować dodatkowe kilka tysięcy złotych, zwłaszcza jeśli wymaga modernizacji instalacji elektrycznej w starym domu. Zbierając to wszystko do kupy, magazyny energii są drogie, bo to zaawansowana technologia oparta na kosztach surowców i wymagających precyzyjnego wykonania materiałach. Ale to, co dziś wydaje się dużym wydatkiem, w przyszłości może stać się bardziej dostępne, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę coraz szersze wsparcie rządowe czy dotacje. Przechodząc do przyszłości magazynów energii, wygląda na to, że czekają nas naprawdę ekscytujące zmiany. Niedaleka przyszłość zapowiada jeszcze większy rozwój technologii, który sprawi, że te urządzenia będą bardziej wydajne, przystępne cenowo i ekologiczne. Teraz postaram się przybliżyć, co czeka nas w najbliższych latach. Po pierwsze, coraz większy nacisk będzie kładziony na alternatywne technologie magazynowania energii. Choć dzisiaj dominują baterie litowo-jonowe, ich ograniczenia takie jak koszt, dostępność surowców czy wpływ na środowisko sprawiają, że naukowcy pracują nad nowymi rozwiązaniami. Wspomina się o bateriach sodowo-jonowych, są one tańsze i bardziej ekologiczne, czy solid state batteries, czyli bateriach półprzewodnikowych, które mogą być bardziej wydajne i bezpieczniejsze. Po drugie, rozwijane są systemy integrujące magazyny energii z inteligentnymi sieciami energetycznymi, smart grids. Wyobraź sobie, że Twój dom, magazyn energii, nie tylko magazynuje prąd dla Ciebie, ale także współpracuje z sąsiednimi systemami, tworząc lokalne mikrosieci. Taka wymiana energii pozwala na jeszcze większe oszczędności i stabilność całej sieci. A co z wyglądem? Magazyny energii stają się jeszcze bardziej kompaktowe, lżejsze i elastyczne. Będą łatwiejsze do zainstalowania, co obniży koszty i czas potrzebny na ich wdrożenie. Możliwe też, że pojawią się nowe formy magazynowania, na przykład systemy cieplne, które przechowują energię w formie ciepła, albo chemiczne magazyny wykorzystujące wodór. A jak wygląda sprawa polska? Tu sprawy są bardziej skomplikowane. Polska dopiero zaczyna stawiać pierwsze kroki w tej dziedzinie. Choć mamy dynamicznie rozwijający się rynek fotowoltaiki, magazyny energii nadal są stosunkowo mało popularne. Dlaczego? Główną barierą są wysokie koszta. Na razie wielu Polaków decyduje się na sprzedaż nadwyżek energii do sieci, zamiast inwestować w domowe magazyny. Jednak to nie tak, że nic się do końca w naszym kraju nie dzieje. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli roku obecnym, wprowadzono program wsparcia dla magazynów energii, takie jak dotacje w ramach Moje, Mój Prąd czy inne inicjatywy wspierające term-, transformację energetyczną. To może być kluczowy impuls, który zachęci więcej osób i firm do inwestowania w tę technologię.
Warto też wspomnieć, że na polskim rynku pojawiają się rodzime firmy, które produkują magazyny energii. Przykłady to M L System czy Z P U E, które stawiają na lokalne rozwiązania. Ich produkty są coraz bardziej konkurencyjne zarówno pod względem jakości, jak i ceny. Podsumowując, przyszłość magazynów energii jest jasna. Na świecie będziemy świadkami dalszego rozwoju technologii, które stanowią, staną się bardziej dostępne i wszechstronne. W Polsce droga jeszcze daleka, ale dzięki wsparciu rządowemu i rosnącemu zainteresowaniu energetyką odnawialną możemy stać się ważnym uczestnikiem w tej transformacji. Kochani, omal nie zapomniałem o jednej z najważniejszych rzeczy, a mianowicie kwestii recyklingu i odzysku magazynów energii, która staje się coraz ważniejsza, zwłaszcza w kontekście rosnącej liczby zainstalowanych systemów. Z perspektywy przyszłości to temat, który będzie zyskiwał na znaczeniu. Chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, że recykling magazynów energii to bardzo ważna sprawa. Magazyny energii, szczególnie te oparte na bateriach litowo-jonowych, zawierają surowce, które mogą być szkodliwe dla środowiska, jeśli nie zostaną odpowiednio przetworzone. Kobalt, lit, nikiel czy miedź są kluczowe w produkcji tych baterii. To surowce, które trzeba odzyskiwać, aby zminimalizować negatywny wpływ na środowisko i zabezpieczyć dostępność tych materiałów w przyszłości. Przypominam, że nie są one niewyczerpywalne. Co dzieje się z zużywanymi bateriami? W tej chwili recykling baterii litowo-jonowych jest jeszcze w fazie rozwoju. Firmy zajmujące się odzyskiem starają się opracować efektywne metody, które pozwolą na odzyskanie jak największej ilości cennych surowców. Dziś średni poziom odzysku dla baterii litowo-jonowych waha się w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent, ale rozwój nowych technologii pozwala sądzić, że w przyszłości osiągniemy wyższy wynik. Technologie takie jak mechaniczny recykling pozwo- pozwalają na rozdzielenie materiałów, a chemiczne metody odzysku umożliwiają przywrócenie surowców do dalszego użycia. Co się zmieni w przyszłości? Już teraz widać wyraźnie, że firmy zaczynają inwestować w technologię recyklingu, na przykład Tesla, która nie tylko produkuje magazyny energii, ale także planuje uruchomić fabryki zajmujące się recyklingiem swoich baterii. W ciągu najbliższych pięciu do dziesięciu lat możemy spodziewać się znaczącego rozwoju w, w tej techno-, w tej branży. Co możemy Powiedzieć o kosztach materiałów w tej branży. Na pewno z czasem rozwoju recyklingu staną się one tańsze i bardziej konkurencyjne, bo wymusi to rynek. Polska i recykling magazynów energii. W Polsce ten temat staje się coraz bardziej aktualny. W kraju działa już kilka firm zajmujących się odzyskiwaniem surowców z zużytych baterii, ale przeważająca część recyklingu nadal odbywa się niestety metodami tradycyjnymi. W przyszłości w związku z rozwojem rynku magazynów energii możemy spodziewać się wzrostu liczby inicjatyw, które umożliwią odzyskiwanie surowców z baterii do systemów fotowoltaicznych i magazynów energii. Warto podkreślić, że Unia Europejska już teraz wymusza na producentach większą odpowiedzialność za recykling swoich produktów, co przyczyni się, miejmy nadzieję, do przyspieszenia tego procesu w naszym kraju. Przyszłość magazynów energii to nie tylko rozwój samych technologii, ale także infrastruktury, działań związanych z recyklingiem. Dzięki lepszym technologiom odzysku surowców będziemy mogli korzystać z tej energii nie tylko w sposób bardziej efektywny, ale co równie ważne, bardziej przyjazny dla naszej planety. Na zakończenie warto wspomnieć o kilku naprawdę spektakularnych projektach związanych z magazynami energii, które zaskoczyły świat, a także o tych, które niestety okazały się wielką klapą. Teraz garść ciekawostek. To jeden z moich ulubionych tematów podcastów. Mam nadzieję, że Wam również przypadnie on do gustu. Pierwsza ciekawostka. Największa bateria na świecie, Horns Daily Power Reserve w Australii. Jest to instalacja, która została zbudowana przez Teslę w dwa tysiące siedemnastym roku. To jedno z najbardziej znanych przedsięwzięć w zakresie magazynowania energii. Znajduje się w nim ponad sto megawattogodzin energii, co pozwala na stabilizowanie sieci energetycznej w całej Australii Południowej. Projekt okazał się nie tylko technologiczną rewolucją, ale również ogromnym sukcesem finansowym. Już po kilku miesiącach zwrócił się zainwestowany kapitał. Mega bateria w formie statku to ciekawostka numer dwa. Energy Observer. To jeden z najbardziej nietypowych projektów w tej dziedzinie. Jest to w pełni zasilany energią odnawialną statek, który na pokładzie posiada magazyn energii umożliwiający mu funkcjonowanie na morzu, nawet bez dostępu do tradycyjnego paliwa.
Jest to przykład zaawansowania magazynów energii na naprawdę nietypowych miejscach, pokazujący, jak szerokie możliwości mają te technologie. Numer trzy z moich ciekawostek to jedna z największych klap. Projekt Moonlight rozwijany w U S A w dwa tysiące dziesiątym roku. Pojawiły się plany budowy ogromnego magazynu energii opartego na bateriach sodowych w Kalifornii, który miał zrewolucjonizować sposób przechowywania energii z odnawialnych źródeł. Niestety projekt okazał się kosztowny i technologicznie nierealizowalny w założonej skali. Z powodów trudności technicznych i finansowych zakończono go po kilku latach, a projekt został uznany za jeden z największych rozczarowań w branży. I myślę, że ostatnia już na dzisiaj ciekawostka to zrównoważona energia w zamknięciu tym cyklu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Japonii zrealizowano projekt, w którym zużyte baterie litowo-jonowe zostały wykorzystane do magazynowania energii w stacjach ładowania samochodów elektrycznych. Zamiast pozbywać się zużytych akumulatorów, odzyskano z nich energię, by później wykorzystać ją w ekologicznych rozwiązaniach transportowych. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli spodobało się, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajkowaniu i zostawieniu komentarzy. Podzielcie się swoją opinią, napiszcie, co chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Bye.